Jak fascynująca jest twoja praca. Jak wydajna. Jak stresująca. Jak szkodliwa dla zdrowia. Jak wydajna ekonomicznie. Bo gdyby ci, co najwięcej pracują, zarabiali najwięcej, to niewolnicy byliby najbogatsi. Czy szanujesz swoją pracę? Czy jesteś za nią wdzięczny? Czy cały czas szukasz w niej czegoś nowego i chcesz odkrywać nowe horyzonty w tej dziedzinie, w której się rozwijasz? Czymże jest praca dla ciebie? Czym jest współpraca? Jak dbasz o bezpieczeństwo w pracy? Jak dbasz o bezpieczeństwo w pracy? Jak często zdarzają ci się wypadki? Czy jesteś ubezpieczony? Czas ubezpieczyć się. Przezorny zawsze ubezpieczony. Czy nudzisz się w pracy? Czy spoglądasz na zegarek, kiedy już czas pójść do domu? Czy masz w pracy dobrych znajomych? A może niedobrych znajomych? Jakie są twoje układy z szefem? A może to ty masz swoich podwładnych? Stresujesz się tym? Co myśli o twojej pracy twoja rodzina, twoi znajomi? Chcesz zmienić pracę? Może to praca chce zmienić ciebie? I w końcu ostatnia myśl. Jeśli czujesz, że w twojej pracy jest coś nie tak, to albo zmień twoją firmę, albo zmień twoją firmę. Albo zmień twoją firmę od środka, albo zmień twoją firmę na jakąś inną.